Zwroty grzecznościowe po tajsku, które mogą Wam się przydać. Tajowie bardzo zwracają uwagę na kulturę i sposób mówienia, ponieważ to pokazuje im, czy jesteście osobami o dobrych manierach i szanującymi innych. ค่ะ to słowo ogólnie oznacza tak, ale jest także zwrotem grzecznościowym, który dodajemy na końcu zdania, aby brzmieć bardziej kulturalnie. Na przykład ขอบคุณค่ะ, czyli dziękuję. Ale pamiętajcie, że słowo ค่ะ jest tylko i wyłącznie dla kobiet. ครับ to odpowiednik dla mężczyzn. Podam teraz kolejny przykład. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ, czyli dzień dobry. Teraz, gdy będziecie w Tajlandii, z pewnością sprawicie wrażenie bardzo miłych ludzi. Nie zapomnijcie nas zaobserwować i polubić ten filmik, aby otrzymać więcej takich wskazówek.